Witam serdecznie w tym drogim imieniu Pana Jezusa Chrystusa przy Słowie Bożym. Cudowne Boże Słowo ożywia mnie na nowo. Cudowne Boże Słowo, Boże Słowo. Pan Jezus je darował, więc będę je szanował, z miłością wiecznie chował Boże Słowo. Chcemy to Słowo przechowywać w sercu. Także to cudowne Boże Słowo chcemy rozważać. I jest ono zapisane w Ewangelii Mateusza, dwa miejsca. Jedno z Ewangelii Mateusza, siódmy rozdział. I jest tam napisane o uzdrowieniu sługi setnika. A gdy wszedł do Kafarnaum, przystąpił do niego setnik, prosząc go i mówiąc: Panie, sługa mój leży w domu sparaliżowany i bardzo cierpi. Rzekł mu Jezus: Przyjdę i uzdrowię go. A odpowiadając, setnik rzekł: Panie, nie jestem godzien, abyś wszedł pod dach mój, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiony sługa mój. Bo i ja jestem człowiekiem podległym władzy i mam pod sobą żołnierzy i mówię temu: idź, a idzie, innemu zaś przyjdź, a przychodzi, i słudze swemu czyń to, a czyni. Gdy Jezus to usłyszał, zdziwił się i rzekł do tych, którzy szli za nim: Zaprawdę powiadam wam, u nikogo w Izraelu tak wielkiej wiary nie znalazłem. A powiadam wam, że wielu przyjdzie ze wschodu i z zachodu i zasiądą do stołu z Abrahamem, z Izaakiem i z Jakubem w Królestwie Niebios. Synowie Królestwa zaś będą wyrzuceni do ciemności na zewnątrz, tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. I rzekł Jezus do setnika: Idź, jak uwierzyłeś, niech ci się stanie. I został uzdrowiony sługa w tej godzinie. To jest jedno miejsce z Ewangelii Mateusza, a drugie miejsce też z Ewangelii Mateusza, siedemnasty rozdział. I takie słowo. Uzdrowienie epileptyka. Od czternastego wiersza. A gdy przyszli do ludu, przystąpił do niego człowiek, upadł przed nim na kolana i rzekł: Panie, zmiłuj się nad synem moim, bo jest epileptykiem i źle się ma. Często bowiem wpada w ogień i często w wodę. I przywiodłem go do uczniów swoich, ale nie mogli go uzdrowić. A Jezus odpowiadając rzekł: O rodzie bez wiary i przewrotny, jak długo będę z wami? Dokąd będę was znosił? Przywiedźcie mi go tutaj.
I zgromił go Jezus i wyszedł z niego demon i uzdrowiony został chłopiec od tej godziny. Wtedy przystąpili uczniowie do Jezusa na osobności i powiedzieli: Dlaczego my nie mogliśmy go wypędzić? A on im mówi: Dla niedowiarstwa waszego. Bo zaprawdę powiadam wam, gdybyście mieli wiarę jak ziarko gorczycy, to powiedzielibyście tej górze: przenieś się stąd tam, a przeniesie się. I nic niemożliwego dla was nie będzie. Ale ten rodzaj nie wychodzi inaczej, jak tylko przez modlitwę i post. Tyle ze Słowa Bożego z Ewangelii Mateusza, siódmy rozdział i siedemnasty rozdział. Ojcze Niebiański, dziękuję Ci w imieniu Pana Jezusa Chrystusa za cudowne Twoje Słowo, które nas ożywia na nowo, poprawia nas, wychowuje, abyśmy byli doskonali, do wszelkiego dobrego dzieła użyteczni. Błogosław nam ten wspólny czas przy Słowie Bożym. Amen. Dlaczego te, te dwa miejsca ze Słowa Bożego? Ponieważ kiedy my przychodzimy do Boga, tak jak przychodził ten setnik, jest wiele potrzeb. Setnik miał potrzebę, ponieważ jego sługa był sparaliżowany, był bardzo chory. A zależało mu na tym, żeby ten sługa był zdrowy. Więc przyszedł do Pana Jezusa z prośbą o uzdrowienie sługi z choroby. I my mamy różne troski, choroby i przychodzimy też do Pana Jezusa. I my czytamy w tym siedemnastym rozdziale Mateusza, że przyszedł ojciec też i z potrzebą, że ma syna, który jest epileptykiem i go rzuca w ogień i w wodę. Przedtem modlili się za niego uczniowie, ale nie mogli go uwolnić od tego złego ducha. Więc ja, mówi ten ojciec, przychodzę teraz do ciebie, Panie Jezu. A więc przyszedł setnik do Pana Jezusa, przyszedł ojciec w sprawie syna, setnik w sprawie sługi. I dzisiaj wielu przychodzi do Pana Jezusa z prośbami, aby Pan Jezus uzdrowił, uwolnił.
I każdy z nas, który ma potrzebę, może przyjść. Ale jest jednak między jedną i drugą historią jest jedna różnica. Otóż w tej pierwszej historii się dowiadujemy, że Pan Jezus powiedział: przyjdę i uzdrowię tego sługę. A setnik mówi: Panie, ja wiem, że Ty byś przyszedł do mnie do domu i uzdrowił go, ale że ja jestem dowódcą i mam pod sobą stu ludzi i jednemu mówię: zrób to, słudze mówię: przynieś to, i oni to wszystko wykonują. I dlatego ja Ciebie proszę, do tej prośby, którą już powiedziałem o uzdrowienie sługi, dodaję jeszcze jedną prośbę, abyś Ty to zrobił przez słowo, nie przychodząc do mnie do domu, tylko powiedz słowo, a mój sługa będzie uzdrowiony. Pan Jezus powiedział: wielka jest wiara Twoja, w całym Izraelu takiej nie znalazłem. Ale niech Ci się stanie według Twojej wiary, idź, Twój sługa jest zdrowy według wiary Twojej. I naprawdę w tym samym czasie, jak była ta rozmowa setnika z Panem Jezusem, ten sługa został uzdrowiony. I w imieniu Pana Jezusa uczniowie również modlili się o epileptyka, a epileptyk nie został uzdrowiony. Ten syn od ojca, który miał chorego syna na epilepsję, gdzie szatan rzucał go na lewo i na prawo, modlili się i bez rezultatu. A kiedy Pan Jezus pomodlił się i wygonił tego złego ducha z tego chłopca, został ten chłopiec uwolniony od złego ducha. I wtedy jest pytanie, no jak to jest, że myśmy się modlili i nie została wysłuchana nasza modlitwa, a Ty, Panie Jezusie, pomodliłeś i została wysłuchana modlitwa. Jaka jest różnica między nami a Tobą? I Pan Jezus wyjaśnia, że są duchy złe i są prośby do Boga, które mogą być wysłuchane, kiedy jest stosowana modlitwa i post. Są duchy złe, które mogą być zwyciężone przez modlitwę i post. Są prośby, które są wysłuchane, kiedy modlisz się i pościsz.
Wielka tu jest tajemnica, kiedy my przychodzimy do Boga, kiedy my przychodzimy z prośbami, kiedy my przychodzimy z troskami i z potrzebami, w naszym życiu jest potrzebna modlitwa, nieustanna modlitwa, bez przystanku się módlcie, ducha nie gaście. Autobus jedzie na przystanek i znowu jedzie. A my, tak jak oddychanie, nie możemy zrobić przerwy, bez przystanku się modlić. Ale to nie wystarczy, to jest jak jeden biegun baterii. Musi jeszcze być drugi biegun baterii, żeby światełko zaświeciło. Bez przystanku się modlić, ducha nie gasić, ale też Pan Jezus mówi, że ten rodzaj wychodzi nie tylko przez modlitwę, ale i przez post. I dlatego Bóg, który jest alfa i omega we wszystkich dziedzinach, da mądrość i umiejętność każdemu, który poprosi z wiarą, jak pisze Jakub, kto poprosi z wiarą o mądrość otrzyma, abyś mógł trwać w modlitwie cały czas i trwać i w poście. <clears throat> Nauczy cię tego Bóg, tak jak nauczył uczniów modlić się, kiedy go poprosili: Panie Jezu, naucz nas modlić się. I Pan Jezus nauczył. Kiedy poprosisz: Panie Jezu, naucz mnie modlić się i naucz mnie pościć, On ciebie nauczy, aby na prośbę, którą zaniesiesz, jakąkolwiek, czy za sprawę swoją, czy za sprawę żony, czy za sprawę dzieci, czy za sprawę wnuków, czy za sprawę brata czy siostry, proś, a otrzymasz, kołataj, a zostaną drzwi otworzone. Szukaj, a znajdziesz. Wiele może uprzejma modlitwa sprawiedliwego. Amen. Niech was Bóg błogosławi w tym drogim imieniu Jezus i niech Jego pokój i łaska towarzyszą nam w naszym codziennym życiu. Amen. Pozdrawiam serdecznie.